Ile tak naprawdę waży sztuczna inteligencja? Odpowiedź cię zaszokuje. Chociaż AI to kod i dane, nie jest bezcielesną chmurką. Jej mózgiem są takie miejsca jak gigantyczne centra danych o powierzchni kilkunastu boisk piłkarskich. W środku tysiące komputerów, które pracują 24 na dobę. Samo wytrenowanie jednego dużego modelu AI, takiego jak GPT-4, zużywa tyle prądu, co 120 gospodarstw domowych przez rok. A to nie wszystko. Te maszyny potwornie się grzeją. Ich chłodzenie pochłania miliony litrów wody. Szacuje się, że jedna rozmowa z czatem kosztuje nasze środowisko nawet pół litra wody. Więc waga AI to nie gramy czy kilogramy, ale tysiące ton serwerów, megawaty energii i gigantyczny ślad węglowy. To fizyczny koszt cyfrowej inteligencji.